Witam wszystkich Państwa serdecznie na 18. sesji Rady Miejskiej w Szydłowie. Witam Pana Burmistrza Andrzeja Tuza, Pana Sekretarza Janusza Sowę.
Witam Państwa.
Witam wszystkich kierowników jednostek organizacyjnych, wszystkich pracowników Urzędu Miasta i Gminy w Szydłowie. Witam Państwa sołtysów, ładnie nam zgromadzonych. Licznie nas widać ze względu na to, że jesteśmy w małym pomieszczeniu. Witam Państwa radnych. Stwierdźmy może kworum. Bardzo proszę.
Nie tym palcem.
Bardzo, bardzo dziękuję. Stwierdzam obecność 15 radnych. Przeczytam proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie obrad i stwierdzenie kworum. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad. Trzeci. Przyjęcie protokołu z poprzednich sesji Rady Miejskiej. Punkt czwarty. Zapytania i interpelacje radnych. Punkt piąty. Sprawozdanie burmistrza z prac w okresie między sesjami Rady Miejskiej. Punkt szósty. Rozpatrzenie projektów oraz podjęcie uchwał w sprawach. I tutaj mamy tylko dwie uchwały. Uchwalenie Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych na rok 2020 oraz Gminnego Programu Przeciwdziałania Narkomanii na rok 2020 i wysokości stawek opłat za zajęcie 1 metra kwadratowego pasa drogowego dróg gminnych, których właścicielem i zarządcą jest gmina Szydłów. Punkt siódmy. Odpowiedzi na zapytania i interpelacje. Ósmy. Wolne wnioski i informacje. I punkt dziewiąty. Zamknięcie obrad. Bardzo proszę. Przejdziemy do głosowania w kwestii zatwierdzenia porządku obrad. Bardzo dziękuję. Proponowany porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu trzeciego. Przyjęcie protokołu z poprzednich sesji Rady Miejskiej. Do chwili obecnej, do chwili rozpoczęcia sesji ja żadnych zastrzeżeń dotyczących dwóch protokołów, protokołu numer 16 i 17, nie otrzymałam żadnych zgłoszeń, żadnych zastrzeżeń. Jeżeli są jakieś, bardzo proszę, drodzy Państwo radni. Nie widzę. W takim razie przechodzimy do głosowania. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Protokoły zostały przyjęte jednogłośnie. Przechodzimy do punktu czwartego, zapytania i interpelacje radnych. Bardzo proszę. Nie widzę. W takim razie ja zgłoszę jedną, panie burmistrzu, w miejscowości u mnie, w miejscowości Solec Nowy, taki nasz przysiłek Solec Nowy, jest przystanek i tam blacha się zrywa na przystanku. Jeżeli można by to jakoś... Dobrze, bardzo dziękuję. Bardzo proszę, radny Sebastian Gałązka, udzielam głosu.
Dziękuję bardzo. Ja takie mam zapytanie. Zgłaszają mi mieszkańcy, że mamy na terenie naszej miejscowości po prostu robią się obozowiska wysypisk śmieci. Czy byłaby taka możliwość wstawić po prostu takie znaki, że miejscowość jest monitorowana i zakaz wysypywania śmieci i wynoszenia? No to jest po prostu i po sadach, i po prywatnych posesjach coraz więcej śmieci się robi. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Radna Joanna Suchojad, bardzo proszę, udzielam głosu.
Dzień dobry, witam Państwa. Ja mam pytanie. W miejscowości Wolica na wysokości posesji 49 i 50 latem ubiegłego roku były prowadzone prace udrożnienia przepustu. I te prace utknęły, została tam wykopana taka dosyć głęboka wyrwa. One nie są skończone. Było to ogrodzone taką taśmą biało-czerwoną. Ta taśma, no wiadomo, teraz mamy zimę, wiatr ją pozrywał. Ta wyrwa jest bardzo blisko krawędzi drogi. Jest to na zakręcie i jeżeli samochód z naprzeciwka przybrałby na zakręcie naszego pasa, więc jeżeli ktoś by zjechał i złapał kołem pobocza, wtedy tam jakby kołem wjechał w tą wyrwę, to można urwać zawieszenie lub koło w samochodzie. Ja już pytałam w tej sprawie, tam byłam u pana Michała, no ale nie mam odpowiedzi do tej pory, jakby tam pan burmistrz mógł monitorować tą sprawę, kiedy to będzie skończone, bo to jest w takim no, naprawdę niebezpiecznym miejscu. Prace są nieskończone, tak, tu na wysokości, tak.
To jest tutaj pana Zmorka. A to było podczas robienia przez... To jest droga powiatowa, więc przez...
To jest droga powiatowa i to powiat. Tak, tak, Zarząd Dróg Powiatowych. Tam były robione prace później i nie są skończone, a ta dziura taka pozostała, no jest bardzo niebezpieczna. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Czy są jeszcze jakieś interpelacje, drodzy Państwo radni? Nie widzę. Przechodzimy do punktu piątego. Sprawozdanie burmistrza z prac w okresie między sesjami Rady Miejskiej. Bardzo proszę, Panie Burmistrzu.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, witam Panią Przewodniczącą, Wysoką Radę, Państwa sołtysów, pracowników Urzędu Miasta i Gminy w Szydłowie. Drodzy Państwo, pokrótce przedstawię najważniejsze rzeczy, jakie się działy między sesjami. Drodzy Państwo, spotkałem się z Panem Wójtem Tuczą, Panem Markiem Kaczmarkiem. Dotyczyła to nasze spotkanie ustalenia nowej taryfy, jeżeli chodzi o zaopatrywanie gminy Tuczempy, wodę. 6 stycznia, drodzy Państwo, jak co roku odbyła się piękna inscenizacja, jaka jest Orszak Trzech Króli w Szydłowie. Wyszło to jak zwykle bardzo, bardzo fajnie. Jest bardzo dobry odbiór, jeżeli chodzi o mieszkańców i nie tylko. Drodzy Państwo, byłem na spotkaniu u pana dyrektora Urbanowskiego, jest to dyrektor Zarządu Wojewódzkich Dróg. Byłem w sprawie dla nas pilnej, dla mieszkańców również, jeżeli chodzi o drogę techniczną, która jest od Szydłowa do Woliżyznej, żeby usunąć ją z planu zagospodarowania, bo to tak naprawdę była droga, którą przez tą drogę mają wiele problemów mieszkańcy, jeżeli chodzi o działki. Wszystko jest na dobrej drodze, że ta droga będzie usunięta z planu i mieszkańcy nie będą mieli takiego problemu, jaki mają dzisiaj. Drodzy Państwo, rozmawialiśmy też o odcinku drogi najbardziej zniszczonej, jeżeli chodzi o województwo, to jest chyba ten nasz odcinek od Szydłowa do Solca. Też często jeżdżą rozmowy, żeby zarząd, województwo w końcu się pochyliło nad tą drogą i w przyszłości, najbliższej przyszłości ten kawałek, walczymy tak naprawdę o pierwszy ten kawałek 700 metrów od Szydłowa do Solca w pierwszej kolejności, żeby ta droga była zrobiona. Drodzy Państwo, 12 stycznia był finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Też cieszy się wielkim zainteresowaniem przez mieszkańców. W Korytnicy, drodzy Państwo, również miało przekazanie, było bardzo fajna uroczystość, czyli przekazanie pontonu wraz z przyczepą i silnikiem zaportowym do jednostki OSP w Korytnicy. Udało nam się pozyskać tak naprawdę taki sprzęt za darmo z jednostki OSP Imielin. Wielkie podziękowania dla pana prezesa, jak również dla pana Marcina Kosmy, który jest również radnym powiatowym, który się bardzo przyczynił do realizacji tego zamówienia i tak naprawdę Korytnica pozyskała, my pozyskaliśmy bezkosztowo taki sprzęt. Spotkałem się również, drodzy Państwo, razem, pojechaliśmy razem z panem Pawłem Krakowiakiem, radnym Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego, do pana marszałka Goska. Rozmawialiśmy o sprawie takiej dla nas bardzo ważnej. Chcieliśmy, żeby inauguracja sezonu turystycznego odbyła się w tym roku w Szydłowie. Teraz wiem, że na pewno już się odbędzie u nas. W przyszłym tygodniu już będzie tu komisja, będziemy jakieś tam wnioski razem z Gminnym Centrum Kultury i z promocją u nas wysnuwać, w jakim kierunku ta impreza będzie miała, jak będzie wyglądała. Także duże wydarzenie, dla nas bardzo ważne, bo przy okazji będzie też otwarcie oficjalne zabytków w tym samym dniu. Byłem również w tej sprawie też z panem w Departamencie Turystyki, Sportu i Rekreacji w Urzędzie Marszałkowskim. Z panem rozmawiałem, dyrektorem Maciejem Długoszem, to też ma tutaj przyjechać, mamy porozmawiać tak naprawdę, jak to ma wyglądać, żeby to faktycznie było z dużym echem, duża promocja dla naszego miasta, żeby ci turyści jak największym gronem przyjeżdżali do nas i odwiedzali nasze zabytki. Tak naprawdę termin przypuszczalny to będzie koniec kwietnia przed weekendem majowym. Dokładna data jeszcze nie jest ustalona. Także dziękuję Państwu bardzo. Oczywiście wiele spraw różnych, które są załatwiane na bieżąco. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję. Przejdziemy od razu do punktu szóstego. Rozpatrzenie projektów oraz podjęcie uchwał w sprawach. I tutaj mamy dwie uchwały. Uchwalenie Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych na rok 2020 oraz Gminnego Programu Przeciwdziałania na rok 2020. Bardzo proszę.
Z ustawy z dnia 26 października 1982 roku o wychowaniu w trzeźwości wynika, że Rada Miejska winna corocznie uchwalić gminny program rozwiązywania problemów alkoholowych obowiązujący na terenie gminy. Program taki winien zawierać główne założenia programu profilaktyki przeciwalkoholowej oraz preliminarz wydatków na te działania. Natomiast ustawa z dnia 29 lipca 2005 roku o przeciwdziałaniu narkomanii nakłada na gminy obowiązek corocznego opracowania gminnego programu przeciwdziałania narkomanii wraz z ustaleniem środków finansowania przeznaczonych na ten cel. I tak, finansowanie gminnego programu profilaktyki alkoholowej jest dokonywane z opłat pobieranych za korzystanie z zezwoleń na sprzedaż napojów alkoholowych.
I załącznikiem do programu jest preliminarz wydatków. I tu mamy 7 punktów. Są główne cele. Czyli tak, punkt pierwszy to jest funkcjonowanie Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Tutaj jest kwota 10 800 zł. Punkt drugi. Prowadzenie działań zmierzających do poddania się leczeniu odwykowemu osób, które nadużywają alkoholu, powodują rozkład życia rodzinnego, demoralizację małoletnich, uchylają się od pracy albo notorycznie zakłócają porządek publiczny. Tu jest kwota 3800 zł. Punkt trzeci. Działalność punktów konsultacyjnych dla osób uzależnionych od alkoholu i członków ich rodzin. Dla osób doświadczających przemocy. Świadczenie usług profilaktyczno-edukacyjnych w stosunku do dzieci z rodzin z problemem uzależnienia od alkoholu oraz rodzin dotkniętych przemocą w rodzinie pod kierownictwem dojeżdżającego terapeuty. Tu jest kwota 17 640 zł. Punkt czwarty. To jest praca merytoryczna koordynatora, to jest 200 zł. Punkt piąty. Prowadzenie profilaktycznej działalności informacyjnej i edukacyjnej w zakresie rozwiązywania problemów alkoholowych, w szczególności dla dzieci i młodzieży. Tu są szkolenia dla członków Gminnej Komisji Problemów Alkoholowych, sprzedawców napojów alkoholowych. Tu mamy kwotę 2990 zł. Punkt szósty. To jest funkcjonowanie świetlic środowiskowych na terenie gminy Szydłów. Tu jest zakup sprzętu do tych świetlic, środki czystości, umowy zlecenia. Tu jest kwota 13 100 zł. Punkt siódmy. Zagospodarowanie wolnego czasu dzieci i młodzieży przez organizowanie aktywnych form wypoczynku. Też nagrody dla osób prowadzących zajęcia z młodzieżą w celu zagospodarowania wolnego czasu. Tu mamy kwotę 2100 zł. Ogólnie w preliminarzu mamy 50 630 zł. Natomiast preliminarz wydatków w zakresie gminnego programu przeciwdziałania narkomanii na rok 2009. Tu mamy jeden punkt. Prowadzenie profilaktycznej działalności informacyjnej, edukacyjnej oraz szkoleniowej w zakresie przeciwdziałania narkomanii, w szczególności dla dzieci, młodzieży i rodziców. Tu jest kwota 200 zł. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, drodzy radni. Czy są jakieś pytania do tego, co przedstawił pan Sławomir? Nie widzę. W takim razie ja odczytam uchwałę nr 18/108/2020 Rady Miejskiej w Szydłowie z dnia 24 stycznia 2020 roku w sprawie uchwalenia Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych na rok 2020 oraz Gminnego Programu Przeciwdziałania Narkomanii na rok 2020. Przechodzimy do głosowania. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Kolejnym punktem jest wysokość stawek opłat za zajęcie 1 metra kwadratowego pasa drogowego dróg gminnych, których właścicielem i zarządcą jest gmina Szydłów. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, 25 października 2019 roku weszła w życie nowelizacja ustawy o drogach publicznych, w której zostały zawarte nowe zapisy dotyczące obniżenia maksymalnych stawek za zajęcie pasa drogowego w odniesieniu do obiektów i urządzeń infrastruktury telekomunikacyjnej i wprowadzono obostrzenie, że dla tej infrastruktury opłaty w odniesieniu do tych obiektów za zajęcie pasa na czas robót nie mogą przekraczać 20 groszy, natomiast opłaty w celu zajęcia na prawach wyłączności oraz umieszczenia w pasie drogowym obiektów infrastruktury technicznej nie mogą przekraczać 10 zł. W naszej gminie te opłaty były troszeczkę wyższe, dlatego zaistniała konieczność podjęcia uchwały i obniżenia tych stawek w odniesieniu do infrastruktury telekomunikacyjnej. Stąd właśnie konieczność podjęcia tej uchwały w terminie do 25 stycznia. Jeśli chodzi o ogólnie stawki, to oprócz infrastruktury telekomunikacyjnej nie zostały one zmienione, pozostają na tym samym poziomie, jak były dotychczas. Są to stawki bardzo zbliżone do stawek, jakie obowiązują również w gminach sąsiednich. Zmianie uległa jedynie stawka dotycząca opłat za obiekty handlowe, usługowe typu ogródki piwne, sprzedaż sezonowa. Została ona ujednolicona i podobnie jak inne opłaty podniesiona do kwoty 50 groszy. Ponieważ nie było mnie na komisjach, to jeszcze chciałam wyjaśnić, że jeśli chodzi o pozostałą część rynku, która od 1 stycznia nie jest już pasem drogowym, tam również stawki za dzierżawę gruntu pod obiekty tego typu jest ustalona na tym samym poziomie, żeby wszyscy na całej płycie rynku byli równo traktowani, jeśli będą sobie chcieli umieścić ogródek piwny lub inny obiekt tego typu. Więc żeby też radni nie mieli wątpliwości, że po jednej stronie jest drożej, po drugiej taniej, więc to wszystko jest ujednolicone. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo radni, czy są jakieś pytania dotyczące tego, co powiedziała Pani Iza? Jakieś niepewności? Nie widzę. W takim razie ja odczytam.
Uchwałę nr 18/109/2020 Rady Miejskiej w Szydłowie z dnia 24 stycznia 2020 roku w sprawie wysokości stawek opłat za zajęcie 1 metra kwadratowego pasa drogowego dróg gminnych, których właścicielem i zarządcą jest gmina Szydłów. Przechodzimy do głosowania. Bardzo proszę. Bardzo dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. A my przechodzimy do punktu siódmego. Odpowiedzi na zapytania i interpelacje. Bardzo proszę.
Słychać? Nie. To teraz słychać. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o ten przystanek w Solcu, to oczywiście dopiszę to do listy prac gospodarczych do wykonania i na pewno naprawimy to w przeciągu miesiąca mniej więcej, tak patrząc na tą listę obecnie. Jeśli chodzi o wysypiska śmieci w Kortnicy, ja umówię się z panem radnym i zobaczę, jak to wygląda i wtedy zdecydujemy, co dalej zrobić. Myślę, że z tabliczkami nie będzie problemu, ale musimy zobaczyć lokalizację, może to są prywatne działki, więc też to trzeba w inny sposób rozwiązać zgodnie z prawem. Wolica, ta sprawa była zgłaszana do Zarządu Dróg Powiatowych dwukrotnie. Ostatnio po Pani interwencji u pana Michała, pan Michał dzwonił, dostał taką odpowiedź, że obecnie jest akcja zima, mają podpięte pługi i nie będą ich rozpinać, musi ta sprawa zaczekać.
Dziękuję.
Dziękuję.
Drodzy Państwo, ja się jeszcze ustosunkuję do tego. Tak naprawdę ze swojej strony też porozmawiam z Zarządem Dróg Powiatowych, żeby tą sprawę potraktowali jako pilną i szybko ją rozwiązali, bo faktycznie, jak Pani Radna mówi, to jest niebezpieczne, blisko krawędzi jezdni, więc powinno być szybko załatwione. Dziękuję.
Tak może ode mnie jeszcze, jeżeli się nie da w tej chwili, bo mają pługi podpięte, to chociaż niech otaśmują, bo tych taśm tam nie ma w tej chwili. Jakieś oznaczenie, żeby było.
Na pewno będziemy interweniować, przynajmniej żeby to dobrze zabezpieczyli.
Tak, żeby to było widoczne, bo właśnie miałam zgłoszenie też od mieszkańca ostatnio, że zawoził dzieci do szkoły i wybiegł mu no, mały pies z lewej strony i chciał go ominąć. No i tak centymetry, że tam nie wjechał, a tam jakby ktoś faktycznie wpadł kołem w tą wyrwę, to jest no dół pół metra, tak? Więc przynajmniej żeby to oznaczyli do czasu, kiedy mogą.
Tam tylko trzeba wstawić przepust jeden i przysypać żwirem i nic więcej.
Tak, ale to już były, te prace były zaczęte latem, więc nawet to oznaczyć, żeby jakimś odblaskiem, czy...
Czy nie, swojego nawet przepusta nie da chodzić do wody.
Myślę, że tą sprawę się na pewno rozwiąże.
Dziękuję.
Trzeba było zgodność, bo są tablice.
Dziękuję bardzo. Czy wszyscy dostali swoje odpowiedzi na swoje interpelacje? Chyba tak. W takim razie punkt 8. Wolne wnioski i informacje. Bardzo proszę, radny Leszek Wójcik, udzielam głosu.
Ja to jeszcze bym zapytał do pana burmistrza, bo tak patrząc i już wielokrotnie mówiłem, ten chodnik co od Grabek do Wolicy, ale widzę, tutaj zrobili teraz w miejscowości Grynka kawałek. Czy to zarząd wojewódzki, kto to im zrobił, może by coś tam gdzieś ktoś pomyślał kiedyś. To tyle, dziękuję.
Dziękuję. Radny Leszek, przepraszam bardzo, radny Marcin Mazur, udzielam głosu.
Dziękuję bardzo. Ja mam taką sprawę, w sumie dwie. Jedna dotyczy tego, że jadąc od strony Kurozwęk tą starą drogą i wjeżdżając z nowej drogi wojewódzkiej w tą starą drogę, nie ma żadnego oznakowania, nie ma żadnej tablicy z informacją miejscowości. Może warto byłoby takie tablice wstawić. Nie wiadomo, jak ktoś jedzie, nie wiadomo, do jakiej miejscowości wjeżdża. Druga sprawa jest tego typu. Przy tej drodze rosną bardzo stare i kruche topole. Przy każdym większym wietrze gałęzie z tych topól spadają na jezdnię. Jest to bardzo niebezpieczne. Pamiętam jakoś jesienią czy latem zeszłego roku, no to spadły takie konary, że gdyby to spadło na samochód, no to byłoby naprawdę duże nieszczęście. Uważam, że nie ma co czekać, aż się coś stanie. Trzeba w tej sprawie podjąć kroki. Część tych topór rośnie przy naszej drodze gminnej, część rośnie już na terenie gminy Staszów. Wiadomo, że to jest rubież gminy Staszów i raczej nikt tam się samoistnie nie zainteresuje tym tematem. Dlatego bardzo bym prosił o podjęcie kroków w sprawie usunięcia tych drzew już no po prostu kompleksowo i na naszym terenie. Tutaj myślę, że problemu nie będzie i bym prosił o jakiś wniosek do gminy Staszów, żeby tą sprawę załatwić. I jeszcze takie jedno pytanie do pana burmistrza, bo słyszałem, że pan burmistrz był w zarządzie dróg wojewódzkich w Kielcach. Czy był tam poruszany temat tego niebezpiecznego miejsca tutaj <clears throat> przy przystanku, przy drodze wojewódzkiej, przy miejscowości Mokre? Jak wiemy, tam jest bardzo niebezpiecznie, brak tam chodnika, brak przejścia dla pieszych, jest tam bardzo wąsko. Czy ten temat jest w jakiś sposób poruszany, czy coś w tej sprawie się dzieje? Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Odpowiem na interpelację pana radnego. Tak naprawdę problem, jeżeli chodzi o drzewa, jest nam znany, sam tam mieszkam, więc na pewno ta sprawa jest pilotowana i no, musi być załatwiona tak naprawdę, bo jest niebezpieczna, tak jak pan radny mówi. Będę rozmawiał też z Daszowem, taka akcja była prowadzona, jeżeli chodzi o przecinkę, chyba 2 lata temu ostatnio, że te gałęzie były tam przecinane mocniej, ale to tak naprawdę zostały takie, tak, te drzewa przecięte tak, że może jeszcze bardziej to jest niebezpieczne. Na pewno zainterweniujemy w tej sprawie. Sprawa, jeżeli chodzi o mokre. Też rozmawiałem nieraz, znana jest sprawa, jak jeszcze ja byłem radnym, czyli Zarząd Województwa dzisiaj wychodzi, że najlepiej jakby tak, oni się zgadzają, a żeby sfinalizowała, pomogła to gmina. Wszędzie tak to wygląda. Drodzy Państwo, na pewno jeszcze raz pismo kolejne napiszemy, poprzemy to policją, żeby poszło mocniej, bo jest sytuacja wiadomo jaka, że jest tam miejsce bardzo niebezpieczne i niech odpowiedzą, jak nie będziemy to ruszali dalej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Nie widzę, żeby były jakieś jeszcze wolne wnioski. Ja natomiast zapytam, panie burmistrzu, nie było ciebie na komisjach i tutaj padły pytania ze strony radnych, jak wygląda sprawa u nas lekarzy i ośrodka zdrowia i bardzo bym cię prosiła, żebyś coś nam o tym powiedział.
Drodzy Państwo, jeżeli chodzi o ośrodek zdrowia u nas w Szydłowie, pełniący obowiązki jest pan dyrektor Tomasz Zyk. Jeżeli chodzi o lekarzy, myślę, że sytuacja jest zabezpieczona. Problem mamy tak naprawdę, pan dyrektor, jeżeli chodzi o potok, ale na początku lutego ma potok być też uruchomiony. Jeżeli chodzi o punkt, w którym będzie też również lekarz. Sytuacja na rynku lekarzy jest bardzo ciężka. Robiliśmy tak naprawdę 2 razy konkurs. Nie było żadnego zainteresowania. Rozmawiałem sam, na pewno nie przesadzając, z kilkunastoma lekarzami w tej sprawie. Jeżeli chodzi od mieszkańców, już nie spotkałem się z żadną skargą, nikt nie był u mnie, jeżeli chodzi o sytuację, jaką dzisiaj jest w ośrodku. Tak naprawdę docelowo pan dyrektor, ja również ze swojej strony staram się, żeby przyjąć lekarza, który będzie lekarzem na etacie.
Są lekarze, ci, którzy byli, są. Jeżeli chodzi o pediatryczne zabezpieczenie, nie ma takiego chyba w powiecie, jak jest u nas, że doktor Sala przyjmuje 5 razy w tygodniu. Nie ma takiego ośrodka zdrowia. U nas, drodzy Państwo, to się udało załatwić. Przyjmuje również pani doktor Franców. Jest problem dzisiaj na przykład z panem doktorem Szymańskim, który ma problem zdrowotny, jest na zwolnieniu, ale popołudniami zawsze są lekarze, w każdym dniu. Mamy problem tak naprawdę, jeżeli chodzi o dzień, czyli pani doktor Sala jest rano, lekarze też są w różne dni też rano, ale docelowo będzie na pewno to zabezpieczone, że będzie lekarz na etacie, czyli codziennie też rano jako lekarz rodzinny. Dziękuję Państwu.
Czy są, drodzy radni, może drodzy sołtysi, jakieś pytania? Bardzo proszę w tej chwili. Nie widzę. W takim razie przechodzimy do punktu ostatniego, punktu 9. Zamknięcie obrad. Serdecznie wszystkim Państwu dziękuję.
Dziękuję.